Cześć! Mecz był super i prawie się udało, ale teraz w Math and Logic zastanówmy się nad tym, nad czym myśli cała Polska co dwa lata. Jakie są matematyczne szanse na wyjście z grupy? Najmniej ile punktów daje drużynie choć teoretyczne szanse na awans? Daję wam kilka sekund na pauzę i rozwiązanie. I jedziemy. Ze względu na możliwość awansu z trzeciego miejsca na Euro jest trochę łatwiej niż do mundialu. Musimy ustalić, ile punktów wystarczy, żeby wskoczyć na trzecie miejsce. Weźmy jakąś losową grupę, na przykład grupę D. Dwom drużynom poszło lepiej, wygrały dwa lub trzy mecze, a dwom gorzej i one jedynie zdobyły po punkcie, remisując ze sobą. Jedna z tych drużyn będzie na trzecim miejscu dzięki na przykład bilansowi bramkowemu. Daje to marne szanse na awans, ale jeśli tak będzie w trzech grupach, to ktoś z jednym punktem będzie musiał awansować z trzeciego miejsca. Zatem na Euro nie ma meczu o honor i szansa na awans jest do ostatniego meczu. Zwłaszcza jak się go wygra, a nie zremisuje, bo do tej pory w mistrzostwach w szesnastym i dwudziestym roku nie awansował nikt mający mniej niż trzy punkty. Teoretycznie szanse są nawet z jednym punktem, ale po dzisiejszym meczu można liczyć na przynajmniej trzy. A następnym razem rozwiążemy zagadkę ze spalonym. Zachęcam do subskrypcji i dzięki za oglądanie.